Dzień dobry. Dzisiaj będzie o kryzysie duchowym, o kryzysie egzystencjonalnym, czyli kiedy nagle z wysokich wibracji wpadasz w głęboką studnię smutku, kiedy zaczyna być Ci bardzo trudno i masz takie poczucie, że nie wiesz, jak z tego wyjdziesz. Będzie dzisiaj o ciemnej nocy duszy, a ja nazywam się Magdalena Molenda, prowadzę ten kanał YouTube, pracuję z traumą, podświadomością, prowadzę warsztaty i sesje jeden na jeden. Rozwój duchowy kojarzy się przede wszystkim z wysokimi wibracjami, z takim momentem, w którym e, nagle odrywasz się od rzeczywistości i masz takie uczucie wysokich wibracji, czyli całej wdzięczności, miłości. E, I wiele osób doświadcza takiego połączenia ze wszystkim, co istnieje, z jakąś wyższą energią, z Bogiem, z innymi ludźmi i zaczynamy przestać czuć się tak odseparowani. Ale jest taki moment w rozwoju duchowym, e, którego osobiście doświadczyłam, który jest takim ogromnym kryzysem egzystencjonalnym. I ten etap rozwoju przez wielu mistrzów duchowych i nauczycieli jest nazywany ciemną nocą duszy. Nagle z takich bardzo wysokich wibracji, z takiego uczucia miłości, połączenia wdzięczności, z takiego wewnętrznego spokoju, nagle wpadasz do takiej studni, w której jest totalna pustka. Jest tylko otchłań smutku i masz takie uczucie, że nagle tracisz sens w życiu, że po co ty w ogóle żyjesz, że po co ty jesteś i jest takie ogromne pragnienie powrotu, czyli takiego, mogłabym nawet powiedzieć, wylogowania się z tej planety, pójścia na drugą stronę, bo wszystko to, co widzisz tutaj, e, traci sens, jest tymczasowe i przestajesz czerpać pewnego rodzaju mm, radość z życia i z bycia tutaj. I ja doświadczyłam tego w taki sposób. Pamiętam, to był moment, kiedy wróciłam z warsztatów uwalniania traumy i początkowych kilka tygodni byłam w takim uczuciu lekkości, wiesz, kiedy ciało jest rozmrożone ze wszystkich naleciałości, ze wszystkich emocji, czułam bardzo duży stan przepływu, który momentalnie skończył się tak, jakby ktoś zamknął drzwi, jakby ktoś oddzielił grubą kreską. I nagle zaczęłam odczuwać ogromną samotność. Czułam się nierozumiana przez ludzi, czułam się nierozumiana przez moich bliskich. Czułam, że moje życie w zasadzie nie ma żadnego sensu. Nagle zaczęłam mieć takie wrażenie, że wszystko, w co wierzyłam, jest po prostu kłamstwem, że ja nie wiem, kim jestem, że nie wiem, co ja lubię, nie wiem, czego chcę, że miałam taką ogromną sprzeczność pomiędzy tym, co czułam w sercu, a pomiędzy tym, co gadała moja głowa. I ciemna noc duszy jest takim etapem, w którym nie dusza cierpi, ale tak naprawdę przeżywasz katusze swojego ego. Czyli ego, taki konstrukt mentalny, który nabywa wszystkie Twoje przekonania, Twoje doświadczenia, który to hierarchizuje w pewien sposób, po to, żeby Ci ułatwić życie, żeby zapewnić Ci bezpieczeństwo, czyli interpretuje pewne fakty, zbiera informacje I na podstawie tych informacji układa sobie pewne przekonania, jak świat funkcjonuje, co jest dla Ciebie możliwe, kim jesteś. I kiedy następuje ciemna noc duszy, to tak naprawdę to nie jest ciemna noc duszy, tylko to jest śmierć ego. Czyli zaczynasz tracić iluzje, pewne przekonania, które nabyłaś, nabyłaś podczas całego swojego życia i zaczynasz odklejać to od siebie, odklejać to, co Twoje ego ocenia, to, co postrzega w jakiś pewien określony sposób. I zaczynasz widzieć, że wszystko, co do tej pory wierzyłaś, było tak naprawdę kłamstwem. Że tak naprawdę oceniałaś to z pewnego poziomu świadomości i ta ocena nie była czymś rzeczywistym. Po prostu miała za zadanie ułatwić Ci życie i zapobiec pewnego rodzaju cierpieniu, ponieważ uwierzyłaś, że jesteś kimś innym niż jesteś. Czyli uwierzyłaś, że jesteś w jakiś sposób ograniczona, że świat funkcjonuje w pewien określony sposób, że coś jest dla Ciebie możliwe, a coś nie jest dla Ciebie możliwe, że inni ludzie albo mają rację, albo są dobrzy, albo są źli. Ego klasyfikuje pewne rzeczy, żeby ułatwić Ci życie tutaj, na tej planecie. To jest ten taki Twój komentator w głowie, który komentuje, czy coś jest dobre, czy coś jest złe, czy Ty to lubisz, czy tego nie lubisz. Więc kiedy przechodzisz przez kryzys egzystencjonalny, kiedy wszystko traci sens, kiedy widzisz, że Twoje przekonania nie są faktami, że Twoje myśli nie są rzeczywiste, że tak naprawdę brałaś swoje myśli za fakty, ale jeżeli spojrzeć głębiej, to to w ogóle faktami nie jest, to co jest prawdą. I ciemna noc duszy, czyli ta ciemna noc ego tak naprawdę pojawia się na trzech poziomach. Pierwszy poziom to jest poziom fizyczny. Zaczynasz mieć brak energii w ciele. I ten brak energii jest tak mocny, że nie masz ochoty ćwiczyć, nie masz ochoty wychodzić z domu. Tak naprawdę jest trudno nawet wstać z łóżka, bo jest tak ogromne uczucie bezsensu. Zaczynasz wpadać w takie tak zwane niskie wibracje, czyli tak zaczynasz nisko schodzić w poziomy świadomości po to, żeby móc przepracować swój żal, smutek, złość i wstyd. Czyli Twoja dusza, żeby Cię rozwinąć, żeby wejść wyżej, zaczyna zagłębiać się w takie głęboko poskrywane rany, które oddzielają Cię od miłości, od tego, kim jesteś naprawdę, czyli od tego kolejnego poziomu, od tego kolejnego przeskoku. I ten poziom fizyczny, na którym odczuwasz ciemna noc duszy, to jest takie głębokie uczucie braku siły, ale takie naprawdę, takiej rezygnacji, braku siły, bez sensu, po co to wszystko, nie masz ochoty działać i pojawia się pewnego rodzaju chęć powrotu do haju, do tego, co było, do tego, jak się czułaś, do wdzięczności, miłości i uczucia połączenia, ale nie ma już powrotu, dlatego że wybrałaś, wybrałeś tą trudniejszą drogę, czyli zagłębianie się, nurkowanie w to, co jest dla Ciebie bardzo trudne, żeby to uzdrowić.
Na poziomie mentalnym zaczynają się pojawiać myśli, które wydawało Ci się, że już miałaś przepracowane albo miałeś przepracowane. Wraca do Ciebie ten wewnętrzny krytyk, który mówi, Ty się tak naprawdę do niczego nie nadajesz, który zaczyna Cię stopować przed Twoimi marzeniami, który mówi, to wszystko się i tak nie uda, co Ty sobie wyobrażasz, kim Ty tak naprawdę jesteś, więc takie otwierają się stare schematy mentalne, które Ci mówią, przestań, to wszystko jest bez sensu. I ego próbuje Cię uchronić przed zmianą. Ego próbuje Cię uchronić przed zobaczeniem, kim jesteś naprawdę, że jesteś tak naprawdę tutaj w tym, w tej powłoce, że jesteś energią i że przyjęłaś, przyjęłaś jakąś tożsamość e, i chcę, żebyś została w tej tożsamości, bo boję się, że umrzesz. Próbuję Cię ochronić przed wstydem, przed strachem, bo być może kiedyś w dzieciństwie, kiedy mm, wychodziłaś ze swoją prawdą do ludzi, z tym, jak chcesz żyć, z tym, jak powinno wyglądać Twoje życie, zostałaś wyśmiana, oceniona, skrzywdzona, dostałaś, doznałaś wstydu, doznałaś złości, zabroniono Ci tą złość odczuwać, więc uznałaś, że musisz być inna niż jesteś, żeby dostać miłość. I to, co tak naprawdę się wydarza dla Twojej duszy i dla Twojego ego, to pewna warstwa Twojego ego zaczyna umierać. I to nie jest tak, że ego umrze na stałe, że już go nie będziesz miała, że to już jest koniec i że teraz życie będzie piękne i przyjemne. Nie. To oznacza, że Twoja wyższa inteligencja, wyższe ja, Twoja dusza wybrało e, drogę przepracowania pewnych rzeczy, pewnych schematów Twojego ego, które dłużej Ci nie, nie służyły, żebyś przestał, przestała żyć w iluzji, żebyś mogła zobaczyć jakąś głębszą prawdę, połączyć się z jakąś swoją większą mądrością. I żeby to zrobić, żeby przeformułować Twoje życie na nowo, potrzebujesz doświadczyć tego etapu. Pojawia się bardzo dużo na tym etapie projekcji, czyli zaczynasz projektować na innych ludzi to, co sama czujesz, czyli masz takie poczucie, o, ona to nie jest uduchowiona, bo coś tam, ta osoba to źle robi, ona nie żyje w miłości, ona jest oceniająca, ona nie żyje swoim życiem. I tak naprawdę te wszystkie oceny, to gdyby się temu przyjrzeć, to jest jakaś część ciebie, której nie chcesz zobaczyć. Dlatego, że wstyd przed zobaczeniem tego, czyli to takie uczucie, które jest bardzo trudne, którego nie chcesz czuć, chroni cię przed tym, żeby to poczuć i puścić. Czyli to jest pewna forma zmrożonej e, jakiejś twojej emocji w ciele. Czyli próbujesz siebie w, jako, w jakiś sposób e, ochronić. I na poziomie mm, takim mentalnym to, co się wydarza, to zaczynają się pojawiać takie egzystencjonalne pytanie, po co to wszystko? Do czego to zmierza?
Mogą się pojawić takie stare schematy, że możesz zacząć wchodzić w rolę ofiary, czyli o wow, tyle zrobiłam, tyle zrobiłam, tyle medytowałam, tyle książek przeczytałam i czemu ja? Czemu ja się tak czuję? I nawet może się pojawić taka część ciebie, która powie, a to jest jakaś kara. To jest kara, bo powinnaś być inna niż jesteś. A tak naprawdę to jest tylko schemat ego. I to, co się od-, wydarza na poziomie duszy, na poziomie takich wyższych energii, to to jest trochę tak, jakby ktoś zdejmował z ciebie iluzję. Czyli dusza w ogóle nie cierpi, więc ta, to słowo takie ciemna noc duszy jest takie trochę na wyrost, bo tak naprawdę to jest ciemna noc twojego ego. Czyli spadają pewnego rodzaju iluzje, żebyś ty mógł, mogła żyć takim pełnym życiem, żebyś mógł się wyrażać, żeby to życie mogło być pełne, szczęśliwe, wolne od oceny, żebyś na koniec, kiedy będziesz już przechodzić przez bramę na drugą stronę, żebyś nie pomyślała, nie pomyślała, kurczę, po co mi to było, po co mi było to ocenianie, po co mi było życie w tych schematach. To jest trochę tak, jakby nagle spadały ci klapki, wychodzisz z roli ofiary, a wchodzisz w rolę twórcy. I ego, które cię powstrzymuje, które ci sfrizuje tak ciało, jakby ja to odczuwam, że kiedy wchodzę w ego, to ego mi dosłownie zamraża ciało, także um, potrzebuję je, um, potrzebuję zapanować nad, e, nad, tym, nad tymi emocjami w taki sposób, żeby je uwolnić i najczęściej uwalniam je poprzez ruch, czyli poprzez na przykład medytację Osho Kundalini, takie, takie, takie drżenie, tak? Bo te emocje są tak głęboko, tak zmrożone, że one cały czas na takim poziomie podświadomym przyciągają do mnie pewne schematy, pewne sytuacje, żebym ja to mogła uwolnić, żebym ja to mogła przepracować. I to jest trochę takie uczucie, że grasz w filmie i cały czas wraca do ciebie jakaś sytuacja i zmieniają się tylko aktorzy. Czyli cały czas trafiasz na partnerów, którzy cię zdradzają, albo cały czas trafiasz na przyjaciółki, które są fałszywe, albo cały czas trafiasz na pracę, która jest poniżej twoich możliwości. I jesteś w tej pracy i masz takie, Boże, znowu trafiam na taką do dupy pracę, zamiast zobaczyć, że może to nie praca jest do dupy, ale może ty się tam nie realizujesz, może to nie jest praca dla ciebie. I ciemna noc duszy ma za zadanie pokazać ci, jak możesz żyć lepiej. I ona się nie wydarza tobie, bo jesteś złym człowiekiem, bo zrobiłaś coś nie tak, bo to jest jakaś kara za grzechy. Ona wydarza się dla ciebie. Ta ciemna noc duszy wydarzy się dla ciebie, żebyś ty mógł, mogła wzra- wzrastać, żebyś mogła puścić ten wstyd, ten lęk, ten smutek, żebyś mogła to uwolnić z ciała, przy, w jakiś sposób przepracować, żeby mogło być ci lżej. Żebyś mogła czuć to głębsze połączenie z jakąś wyższą mocą, z wyższym ja, z Bogiem, który jest w tobie, z wyższą inteligencją.
I jeżeli przechodzisz teraz przez ten etap e, ciemnej nocy duszy i naprawdę masz takie uczucie, że to się nigdy nie skończy, ile to będzie trwać, to chciałabym Cię podzielić z Tobą kilkoma wskazówkami, które mam nadzieję pomogą Ci e, przejść po prostu łatwiej przez ten proces, bezboleśnie, żeby krew trwał krócej i żeby się nie zapętlić. Kiedy ja przechodziłam przez swoją ciemną noc duszy ostatnio, to był bardzo długi proces, trwał pół roku i był kosmicznie trudny. Kosmicznie, dlatego że to była moja któraś noc, e, ciemna noc duszy, z kolei ciemna noc mojego ego, ale bardzo mm, się temu wzbraniałam. Czyli miałam takie, ja nie chcę tego czuć, ja nie chcę, to jest nieprawda i cały czas to od siebie odpychałam. I powiem Ci tak, im bardziej coś od siebie odpychasz, tym bardziej to napiera. Czyli im bardziej ja nie chciałam czuć tego, co jest prawdą, tym bardziej to zaczynało napierać. I u mnie to było, to była moja intencja pracy z ludźmi. To, czego mnie próbowano nauczyć w tym rozwoju duchowym, to czy kiedy ja wychodzę do ludzi, to czy ja wychodzę z miłością, czy ja wychodzę po miłość, czy ja wychodzę po bycie akceptowaną, czy ja wychodzę podzielić się tym, co jest we mnie żywe, żeby pokazano, pokazano mi taką prawdę mojego ego, czyli tą część mnie, która chciała być bardzo widziana, która chciała akceptacji, miłości. I równolegle pokazano mi drugi wariant, drugi wariant takiej mojej duszy, która mi pokazywała, ja chcę to robić, ja chcę się dzielić moją wiedzą, moją prawdą, tym, co jest we mnie żywe. Chcę pomóc innym osobom przejść przez procesy, które są już za mną. Chcę się podzielić swoim doświadczeniem. I ego to oceniało w kontekście ja chcę być widziane, a moja dusza, ja chcę się realizować. I to było o tyle trudne, że trudno było mi się przyznać tej części mojej ego, która działała mm, z poziomu lęku, a nie z poziomu miłości. I przepracowanie tego, przeprocesowanie to był bardzo długi okres. To było sześć miesięcy takiej pracy nad sobą. Więc chcę Ci powiedzieć, że zamiast wzbraniać się przed tym, co przychodzi, przed tą ciemną nocą duszy, to puść to. I taką pierwszą wskazówką to jest po prostu poddaj się. I możesz to robić w taki sposób, że możesz siadać w medytacji i mówić, ok, poddaję się. I po prostu do tego oddychać i mówić, poddaję się. Uwalniam moje ego, poddaję się, niech się dzieje to, co jest dla mnie najlepsze. Ja się poddaję. Tak? Proszę, żeby zdjęto iluzję mojego ego, żebym mogła zobaczyć prawdę, żebym mogła zobaczyć to, co jest dla mnie najlepsze. I cały czas takie łączenie się ze swoją głęboką mądrością. Ale nie wzbranianie się, nie pójście w, takie, w taką rolę ofiary, że o Boże, co ja zrobiłam, czemu mi się to przydarzyło, bo to nie jest prawda.
Tak? To się wydarza dla Ciebie, więc możesz też poczuć taką wdzięczność, e, czyli taka druga wskazówka dla Ciebie, wow, czego ja doświadczam, co się dla mnie wydarza i tak naprawdę spróbować mm, poczuć wdzięczność, że jakaś głębsza mądrość, która Tobą kieruje, wybrała ten trudny proces, bo poczuła, że Ty w swoim mistrzostwie jesteś już gotowy, gotowa tego doświadczyć, że Ty w tej chwili masz już zasoby, żeby zobaczyć to, wysłać tam miłość w te części, które były nieukochane i pozwolić sobie przejść na kolejny etap, na kolejny poziom świadomości, na kolejny poziom wzrostu, tak? Czyli możesz sobie pomyśleć, wow, to dlatego ja przez to przechodzę i spróbować wejść w tą częstotliwość miłości i wdzięczności i takiej bezwarunkowej prawdy. Trzecia taka wskazówka to jest coś, co jest super niedoceniane, ale to jest uziemianie się, czyli chodzenie boso. Ziemia ma pole elektromagnetyczne, które łącząc się z naszą skórą sprawia, że my oddajemy wszystko, co nam nie służy, czyli te negatywne emocje oddajemy do ziemi. I to, co jest w tym e, wspaniałe, to naprawdę ta energia jest tak jakby urzeźniała tą ziemię, oddajesz to i zaczynasz czuć się lepiej. I zobacz, że my naprawdę chodzimy w butach, jeździmy autem, mamy bardzo mało kontaktu z ziemią, a przecież buty to jest stosunkowo nowy wynalazek, w sensie kiedyś ludzie bardzo dużo chodzili boso, albo mieli takie cienkie, skórzane podeszwy, które miały tylko chronić ich przed zranieniem. W tej chwili mamy takie grube gumy i to pole elektromagnetyczne nie dociera. Mieszkamy w blokach, na piętrach, więc ta energia, która, którą emituje Matka Ziemia, ona nie łączysz się z nią, tak? Nie ma z tym kontaktu. I zauważ, że jak jesteś na urlopie, jak leżysz na plaży albo gdzieś nad jeziorem, to wracasz stamtąd z taką czystą energią, z takim pustym umysłem, z takim połączeniem ze sobą i kiedy tylko wjeżdżasz do miasta, to momentalnie coś się zmienia. Tracisz to połączenie, jakby energia w mieście jest taka bardzo gęsta, jest dużo myśli, dużo emocji, to wszystko się miesza i czy tego chcesz, czy nie, to ma na ciebie wpływ. I tak samo jak czujesz, kiedy wchodzisz do przychodni, czy do piekarni, czy do sklepu, w jakim nastroju jest pani ekspedientka, czy pani recepcjonistka, tak samo czujesz energię tych innych ludzi. Ale ponieważ w mieście jest tak gęsta, to trudno jest powiedzieć, czy ja czuję tą osobę, czy ja czuję tą. Czwarta taką rzecz, e, którą możesz zrobić, kiedy pojawia się ciemna noc duszy, to pracować z afirmacją, czyli kiedy jedziesz autem albo kiedy słuchasz e, muzyki, to powtarzaj sobie w myślach takie mm, uwalniam się, poddaję się, wydarzy się dla mnie najlepsze to, co ma się wydarzyć, poddaję się temu, przechodzę przez to. I kiedy pracujesz z taką mantrą, z taką afirmacją, to Twoje ego odsuwa się trochę na bok, czyli zaczynasz Ty świadomie kreować swoje myśli, czyli świadomie wpływać na myśli, na to, jak się czujesz, a nie poddawać się takiemu automatycznemu gadaniu ego, wiecie, tym wszystkim myślom, które tak idą, jedna za drugą, jedna za drugą. Więc warto sobie spojrzeć na to w ten sposób, czy ja świadomie myślę, czy słucham tylko jakiegoś dialogu, który odbywa się w moim umyśle, który powstał na podstawie przekonań, na podstawie tego, co wyparłam do nieświadomości, to, co Jung mówił o tym, prawda, że to, co wyparte do nieświadomości, to wraca do nas w jakichś myślach, scenach, w tym, co projektujemy na innych. Więc mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie pomocny i że umożliwi Ci takie łatwiejsze przejście przez Twoją ciemną noc duszy. Jeżeli jesteś w tym etapie, to ruszaj się dużo, spaceruj, miej kontakt z ziemią i pamiętaj, że to wydarza się dla Twojego najwyższego dobra. Uściski i podziel się ze mną w komentarzu, czy jesteś na tym etapie, czy ten temat, etap jest za Tobą i pamiętaj, że on się powtarza, więc nawet jeżeli teraz go przejdziesz, to będziesz go potem przechodzić na kolejnych etapach, ale już w trochę innej formie. Do zobaczenia.